No cześć, cześć, witam Was tutaj z Kairo. Zobaczcie, mamy widok na piramidy. Właśnie się obudziłam tutaj w hotelu, zjadłam przed chwileczką śniadanie. Jak widzicie, wieje okropnie, temperatura jest 9 stopni, ale odczuwalna, ja myślę, że jest około 3-4. Mam na sobie, zobaczcie, kurtkę, bluzę, koszulę, jeszcze jeden długi rękaw, to jest długi rękaw i pod koszulkę jest tak zimno naprawdę. Hotel nazywa się Gardenia, słuchajcie. No ma piękny widok z tarasu na piramidy, ale niestety trzeba wejść na jakieś 20 piętro. Winda oczywiście nie działa, więc trzeba wejść, żeby ten widok mieć. Ja zabukowałam właśnie pokój z widokiem na piramidy. Niestety tych pokoi jeszcze w ogóle nie ma. Te pokoje się budują, są w konstrukcji. Nie wiem, dlaczego one są na booking.com, skoro te pokoje w ogóle nie istnieją. Ja dostałam pokój jakiś w połowie, na jakimś 12, 11 piętrze, no i widok na piramidę niestety przysłania wielki budynek, który widać z mojego okna. Był to jeden z najdroższych pokoi tutaj w Gizie. No nie jest to drogie, bo ja płaciłam 27 dolarów dokładnie, 27 franków, to jest jakieś 25 dolarów. Ale to na Gizę to są już wielkie ceny, bo tutaj można naprawdę fajny hotel mieć za 4-5 dolary. Więc no jestem troszeczkę zawiedziona, jeżeli chodzi o pokój. Poza tym jest bardzo zimno, w pokoju nie ma ogrzewania ani klimatyzacji, więc o prysznicu ja mogę zapomnieć. Ja to właśnie kilka razy już zgłaszałam, a pan powiedział, że ja muszę pozytywną opinię na booking.com zrobić. No nie sądzę, że muszę. Myślę, że mogę sobie opinię wystawić, jaką chcę. Więc no zobaczymy, jak będzie dalej. Zamierzam teraz właśnie ruszyć do piramid. Wezmę taksówkę, bo się boję. To jest 10 minut tylko, ale troszeczkę boję samej chodzić, bo jak słyszałam i właśnie tutaj już odczułam kilka razy, że jednak Egipt to nie jest miejsce dla solo podróżników, a przede wszystkim dla solo dziewczyn. So, kochani, tak wygląda śniadanie egipskie. Jeszcze czekam właśnie na kawę, ale wieje niesamowicie, więc muszę szybciutko jeść. Widok jest na piramidy, zobaczcie. To jest właśnie wejście do piramid w Gizie. Zobaczcie, jak to wygląda. Ja myślę, że to jest takie złomowisko. Przez takie właśnie atrakcje się chodzi, idzie do głównego wejścia. No oczywiście próbujemy naciągnąć na wszystko, na co można. Tutaj pan już robi przewodnika, żeby mi pokazać wejście. Oczywiście będzie chciał pieniądze na końcu, ale no niestety ja nie mam. Powtarzałam to 10 razy, że mam nogi, żeby samemu chodzić, ale pieniędzy niestety nie mam.
Look, my sister, carriage like this. I will take you there to the Sphinx. Close the entrance way.
Yes.
You understand me? We'll show you the Sphinx, the pyramid down there.
No więc pan chciał mnie raczej oszukać. Zaprowadził mnie jakimś innym wejściem. No i oczywiście powiedział, że to jest bardzo daleko tędy i że muszę zabrać konia. No niestety nie <laughs> chciałam zabrać konia, więc no naciskali, naciskali. Już się troszeczkę bałam, no bo tam było zupełnie takie bezludzie, <laughs> wysypisko śmieci, złomowisko samochodów. No ale powiedziałam, że wracam i idę głównym wejściem. Jej, to będzie przygoda. Dotarłam do piramid. Bilet mam tutaj, bilet kosztuje 200 tutejszych monet. Ja nie wiem nawet, jaką mają walutę tutaj. To jest około 12-13 dolarów, czyli nie jest aż tak drogo. Zobaczcie, jak wieje, zobaczcie moje włosy, może tak stanę. Ogólnie szłam z tego hotelu tutaj, to było jakieś 20 minut. Jeju, jak ja się bałam, każdy do mnie zagadywał, ale panowie z hotelu powiedzieli, że żebym nie brała taksówki, że jest bezpiecznie, że mam po prostu iść. No więc szłam, biegłam, słuchajcie, to była przygoda. No ale jestem, idę najpierw zwiedzić piramidy, później pójdę do Sfinksa, będę wam opowiadała o tym na bieżąco. <laughs> Wideo, wideo, na YouTube.
Welcome.
Welcome to Pyramids.
Welcome. Welcome to Pyramid, the Giza Pyramid.
Giza Pyramids.
The one of the seven wonders of the world.
Yes. Tutaj właśnie panowie już atakują mnie, wszystko chcą sprzedać. <laughs> Śmieje się tutaj pan, pewnie wie, o czym mówię. No, starają się wcisnąć wszystko. Już potem mówią, że nawet jest wszystko za darmo, a na końcu już będą chcieli.
Do you need a camel right now?
Maybe yes, maybe camel later.
Okay, it's my name, Oscar, and I have a very handsome camel.
Very handsome camel.
Very handsome camel.
Is this your camel here?
No, it's not. This is so
Not your camel. Such a camel. And your camel is handsome. So I wanna see your camel. <laughs> Okay.
It's on the other side.
Okay, I will see later. Thank you very much. Thank you. Więc już nawet próbują za darmo dać rzeczy, a potem oczywiście wyciągają pieniądze, mówią, że chcą na piwko. No tak to funkcjonuje. Wielbłądy.
You want the camel?
No, thank you. Maybe later. Tutaj pan też sprzedaje rzeczy. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. No, thank you, no, thank you, no, thank you. No więc przekonałam się na jazdę wielbłądem, ponieważ to jest naprawdę daleko. Żeby przejść te wszystkie piramidy, to by mi zajęło cały dzień, a wieje okropnie, a nawet nie wiem, jakie są miejsca, żeby ładne zdjęcia na Instagram zrobić. I naprawdę zawiozą mnie do wszystkich instagramowych miejsc, więc myślę, że zaoszczędzę czas i naprawdę siłę, no bo pogoda jest okropna, wieje strasznie i no nie jest aż tak bezpiecznie tutaj, no bo naprawdę każdy mnie zaczepia. No na początku jest fajnie, wesoło, ale później to już pewnie będę się wkurzała, więc no wezmę tego kamela, pojadę, zrobię sobie ten tour kamelem.
Czyli poznałam mojego kamela, jak on się nazywa? Bob Marley jest? Kamel się nazywa Bob Marley. No ja już nadaję do Was tutaj z wielbłąda. No nie przepadam za takimi atrakcjami, jak w takich turystycznych miejscach, jeździć na wielbłądach, inaczej gdzieś na pustyni, gdzie one są normalnym środkiem transportu. Ale powiem Wam szczerze, że po prostu aż się bałam sama chodzić. Naprawdę nie było osoby, która do mnie by się nie przyczepiła, ale nie, że tylko przyszła i pogadała. Oni się do mnie przyczepili, a po prostu miałam taki wężyk, że aż 5 za mną chodziło. Już mówili, że naprawdę wszystko za darmo, wszystko za darmo, a na koniec i tak by wymuszali pieniądze, więc no ja myślę, że jest bezpieczniej po prostu zapłacić za tego wielbłąda, a za przewodnika, a wszystko w spokoju zwiedzić, no bo już jak mam tego wielbłąda i przewodnika, to już nikt nie będzie próbował mi tego wcisnąć ani sprzedać. No jednak to są takie uroki podróżowania samemu jeszcze dziewczyny. No kochani, przeżyłam burzę piaskową. Nie mogłam się naprawdę ruszyć przez godzinę. Było ciemno, piasek był wszędzie, ja mam piasek naprawdę wszędzie, w torebce, we włosach, w buzi, wszędzie. Więc o tych piramidach ze szczegółami Wam opowiem później troszeczkę, jak w jakimś spokojnym miejscu usiądę. Z takich nowości to Wam powiem, że to właśnie mój kolega, który mnie oprowadzał po piramidach, zaprosił mnie na obiad do rodzinnego domu, który jest jakieś 10 minut od piramid. Troszeczkę się <laughs> boję, bo przecież nie znamy się, no ale zaryzykuję i spróbuję ten rodzinny obiad z nimi. Czekajcie, muszę tutaj przyjść. Z nimi ten rodzinny obiad zjeść. Jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda. Ja uwielbiam poznawać takie kultury od... No thank you. No thank you. Uwielbiam właśnie takie akcje, żeby poznawać kultury właśnie od takich rodzinnych domów, od rodzinnych wiosek, rodzinnych domów, od rodzinnych wiosek, więc zaryzykuję. No zawsze mogę uciec. No a tak wygląda takie normalne życie tutaj w Kairze. Wszędzie konie, jakieś tuk-tuki. Tak właśnie wygląda jedzenie tutaj u nich w domu, gdzie mnie zaprosili. Super. Będziemy właśnie zaraz jedli. No nie uwierzycie, co się stało. Nie dość, że mnie zaprosił do domu, wszystko super było. Poznałam jego żonę, jego trójkę dzieci, zrobili dla mnie jedzenie, herbatę i jeszcze deser. No niesamowita atmosfera. No niestety nie umieli po angielsku, tylko właśnie on ze mną po angielsku mówił i mi tłumaczył wszystko. A on się nazywa.
No ale tak się skończyła ta historia, znaczy jeszcze się nie skończyła, takiej, że jesteśmy właśnie teraz na, zobaczcie, na kamelu. No niesamowite, jedziemy przez jakąś, chyba to jest taka jedna z głównych ulic, jedziemy na wielbłądzie, no nie wierzę po prostu. Cześć, cześć, właśnie przyjechaliśmy tutaj do tego obozu, jest miejsce na ognisko, jest kot, jest wielbłąd, są psy i konie. Będziemy teraz robili herbatkę, no bo alkoholu się tutaj nie pije. Ja mówię w ogóle do Was tutaj ze środka, ponieważ strasznie wieje na zewnątrz. Wcześniej byliśmy u Atfa w domu, ale niestety nie mogłam stamtąd Wam nagrywać, no bo to jednak jest taka prywatna sprawa rodziny, więc nie chciałam za bardzo nawet ich pytać, czy mogłabym tam kręcić, no bo jednak zaprosili mnie do prywatnego domu. Bardzo długo rozmawialiśmy, właśnie opowiadał mi, jak doszło do jego małżeństwa, jak poznał żonę. Niestety tutaj właśnie nie można sobie w Egipcie, nie można sobie samemu wybrać żony. Ta żona została wybrana przez rodziców. On nie mógł powiedzieć nie, więc zupełnie inna kultura. Właśnie on mi opowiadał też, że już w downtown jest troszeczkę inaczej, że czasem Egipcjanie mogą sobie sami znaleźć żonę, ale jednak w tradycyjnych rodzinach stale jest tak, że to rodzice szukają małżonka. Właśnie Art ma jeszcze trójkę dzieci, bardzo fajni chłopcy, bardzo weseli, niestety nie umieli po angielsku, no ja nie umiem po arabsku, więc on musiał nam wszystko tłumaczyć, ale to było niesamowite, że mnie zaprosił. Ja mu chciałam dać za to pieniądze, no bo przecież oni dla mnie ugotowali, on w ogóle nic nie chciał. No niesamowity, no zaryzykowałam i mam taki niesamowity dzień. No kto nie ryzykuje, nie pije szampana, więc to był naprawdę cudowny dzień. Zaczął się wczoraj tak koszmarnie i nawet dzisiaj rano, jak zobaczyłam, jaka jest pogoda, to się przestraszyłam. Myślałam, że to będzie naprawdę taki zły dzień, a do tej pory był niesamowity. Co w ogóle jedliśmy? Właśnie pokażę Wam wideo. Tam jedliśmy wielbłąda. No sama bym na to nie wpadła, żeby zjeść wielbłąda albo gdzieś zamówić, ale no skoro już jego żona nagotowała tam, no to nie wypada powiedzieć nie. Więc jadłam wielbłąda z ryżem i z surówką. Do tego właśnie jechaliśmy na tym wielbłądzie od jego domu tutaj do obozowiska. To było jakaś godzina i pół, więc teraz masuję nogi, żeby te mięśnie rozluzować. Chciałabym Wam troszeczkę jeszcze opowiedzieć o tych piramidach tutaj. W ogóle piramidy znajdują się w Gizie. Giza to jest taka dzielnica Cairo i to jest taka tradycjonalna dzielnica. Giza znajduje się jakieś 40 minut od lotniska, więc nawet jeżeli gdzieś lecicie przez Kairo, a macie możliwość... O, zobaczcie, tutaj już moja herbatka przychodzi.
Nawet jak... O, szukam. Nawet jak macie chwileczkę czasu, gdzieś lecicie i macie przesiadkę w Kairo, naprawdę warto poświęcić kilka godzin, żeby wziąć tą taksówkę, która kosztuje 10-15 dolarów i przyjechać zobaczyć piramidy. Wizę trzeba jeszcze tylko wyrobić właśnie do Egiptu, która kosztuje 25 dolarów, no i wyrabia ją się w banku na lotnisku, o czym oczywiście nie wiedziałam. Poza tym w ogóle te piramidy są, jest ich 9, najstarsza to jest piramida Cheopsa. Tu już jest moja herbatka, więc piję ją. Na zdrowie.
Na zdrowie.
Na zdrowie. <laughs> Tu właśnie w tych krajach arabskich widzę, że oni bardzo dużo herbaty piją. Tutaj jestem właśnie teraz na pustyni. Na pustyniach już byłam wiele razy, byłam w Jordanii, byłam w Izraelu, byłam w Maroku. Tutaj teraz jestem w Egipcie, byłam też w Namibii, na wielu, wielu pustyniach byłam. No ale jednak ten klimat taki tych arabskich krajów na pustyni najbardziej mi się podoba, no bo oni mają tutaj takie swoje tradycje, jeżdżą na tych wielbłądach. To jest takie dla mnie bardzo naturalne i właśnie najbardziej mi się kojarzy ze słowem pustynią, bo jednak na przykład w Namibii ta pustynia to raczej bardziej z safari się kojarzyła, więcej takich, widziałam wiele zwierząt takich dzikich, ale to już właśnie zupełnie inny klimat. Ale jednak uwielbiam tą atmosferę właśnie na pustyni. Myślę, że to takie coś wyjątkowego jest. I w ogóle jak byłam w Maroku i w Jordanii, to spędziłam noc albo nawet parę nocy na takiej u Beduinów w obozie. No i właśnie tam też patrzyłam i słuchałam, jak oni żyją, jak właśnie ich lifestyle, codzienne życie wygląda, co było dla mnie bardzo, bardzo interesujące. I właśnie jeżeli ja podróżuję, to dla mnie takie najważniejsze jest taki związek z ludźmi i z naturą, czyli ja uwielbiam poznawać ludzi, poznawać kulturę, poznawać życie w naturze, czyli na przykład życie zwierząt. To jest właśnie to, co najbardziej mi kręci. Raczej nie chodzę po muzeach, nie chodzę tak za bardzo po restauracjach. Uwielbiam ludzi i naturę. I tak to jak Wam powiedziałam, że jednak Egipt nie jest miejsce do podróżowania solo i dla kobiet, tak to w ciągu kilku godzin zmieniłam totalnie zdanie. Naprawdę super zrobiłam, że wzięłam tego wielbłąda i tego przewodnika przy piramidach, no bo naprawdę się przestraszyłam. Wszyscy do mnie podchodzili, wszyscy coś ode mnie chcieli, łapali mnie za kurtkę. Przestraszyłam się, no ale zapłaciłam tutaj parę dolarów za przewodnika, który porobił mi niesamowite zdjęcia, które możecie zobaczyć u mnie na Instagramie, Blonde on the road z trzema podkreślnikami na dole. Niesamowicie piękne zdjęcia mi porobił, nawet moją dużą kamerą. Oprowadził mnie wszędzie, zaprosił mnie do rodziny i tutaj właśnie na koniec do obozowiska, do kolegów, więc Fajnie jest zaryzykować i fajnie jest po prostu dobrze to zorganizować, czyli naprawdę zapłacić za przewodnika, wtedy nie czujemy się sami i czujemy się o wiele bezpieczniej. Więc naprawdę w ciągu kilku godzin zmieniłam totalnie zdanie na temat Egipcjan i Egiptu. Pokażę Wam jeszcze troszkę parę ujęć tutaj z zachodu słońca, jak będzie zachód słońca. No i będę się pomału zżegnała, bo już jutro lecę do Etiopii i tam to będzie dopiero sztos. Tam będę każdą noc spała u innego plemiona, czyli też będę stawiała na naturę i ludzi. Nie mogę się doczekać. To naprawdę będzie jedna z najlepszych podróży, ja myślę, że w moim życiu. Trzymajcie się.